No bo wszyscy wiemy, że przewód pokarmowy ze swoim układem G P A P U T ma bardzo podobne unerwienie do tego unerwienia, które mamy w obrębie pęcherza moczowego. To wszystko działa w oparciu o oś pęcherz jelita, oś mózg jelita, oś mózg pęcherz i vice versa. No i mamy bardzo często takie sytuacje, że pacjenci z problemami jelitowymi, pacjenci z zespołami zaburzenia wchłaniania, pacjenci z cukrzycą, pacjenci z otyłością rozwijają problemy z trzymaniem moczu tak w trochę dziwny sposób. To nie jest takie wprost i oczywiste, wynikające z czegoś, o czym ja za chwileczkę powiem, czyli z samego mechanicznego znaczenia otyłości, to znaczy jak ktoś jest otyły, to ma wysokie ciśnienie w jamie brzusznej, no i to powoduje wyciek moczu. No to było fajne, żeby było takie proste, ale nie jest.
No nie jest to takie proste. Przede wszystkim teraz można powiedzieć z jednych z najpopularniejszych przyczyn właśnie nietrzymania moczu, z czym ja mam sporo do czynienia, bo mam po prostu wiele pacjentek tego z tym problemem. To jest właśnie ta otyłość, o której wspominałeś, otyłość, cukrzyca typu drugiego. I tutaj rzeczywiście najwięcej mówi się o tym, że najbardziej przybywa tych pacjentów, dlatego że generalnie nasze społeczeństwo tyje. I to w tempie rzeczywiście bardzo dużym. I w tej chwili szacuje się, że w Polsce osób z otyłością, z nadwagą już niedługo będzie pięćdziesiąt procent.